Cześć, siema, witajcie. Jesteśmy na projekcie MPK Łódź Safalsa 34, na którym przejedziemy się nowym tramwajem Pesa Swing, numer taborowy 1892. Na linii 6, która ostatnio ma swoje odwzorowanie w rzeczywistości już. Jak wiadomo, tramwaje do Zgierza wreszcie powróciły. Rok produkcji tego tramwaju konkretnego 1892 to 2018 rok. I zobaczcie, że on się idealnie mieści w tych przystankach. No i to chyba teraz będzie mój ulubiony tramwaj na tej grze. Najładniejszy chyba, moim zdaniem. Tak wygląda pulpit motorniczego.
No jedziemy przez skrzyżowanie do Zgierza. Myślę, że dopiero po nowym roku wybiorę się, znaczy na pewno w sumie, bo teraz już nie mam wolnego, do Łodzi, właśnie żeby przejechać się do tego Zgierza. Bo jestem bardzo ciekawy, jak tam się jeździ po tej modernizacji. A w ogóle co do samego tramwaju, no to jestem pod wrażeniem, bo no też w sumie nie, no poprzednie modele też były na bardzo wysokim poziomie, no ale to jest w ogóle mistrzostwo, bardzo mi się podoba. Lokalny transport zbiorowy w Łodzi. Ja trochę tymi swingami też się najeździłem. To mniej więcej znam je z wyglądu i to wnętrze mi się bardzo podoba, ta biała sklejka. Znaczy sklejka, no w sumie to nie jest sklejka, tylko po prostu biały, taki jasno-szary plastik w rzeczywistości. I tu mamy takie fajne światełka LEDowe. Takie do jazdy dziennej, można by powiedzieć. Ich się nie da zgasić, one się ciągle palą. A tutaj mamy to takie oświetlenie, że tak powiem, światła długie.
Skręcamy od razu, póki jest zielone światło. W sumie poza tą Pesą swing znam jeszcze dwa inne odwzorowania swingów na Robloxie, czyli na Bloxy Move. Tam był bodajże trójwagonowy swing. I na jednej z gier jankrzysia.pl tam też był swing pięcioczłonowy, ale wzorowany na tym warszawskim bodajże, z tego co pamiętam. One były spoko, ale ten wydaje mi się, że jest jeszcze lepszy jak do tej pory.
Może dlatego, że łódzki też. <laughs> Ja po prostu lubię to miasto. Ale nie, serio. Naprawdę bardzo fajnie jest zrobiony ten wagon. Przede wszystkim cały front, ściana czołowa i wnętrze mi się podobają. I te osłony na wózki też są elegancko zrobione. Nie zabrakło pulpitu, nie ma gołego miejsca, tylko mamy elegancko ten joystick i wszystko. Bardzo mi się podoba. No i Zgierz, Plac Kilińskiego. Mam nadzieję, że w niedługim czasie się tutaj wybiorę osobiście w rzeczywistym życiu tramwajem. Po ilu latach przerwy? Po bodajże 3 czy nawet 4 latach przerwy. Tak. Także zapraszam bardzo serdecznie na projekt MPK Łódź. Bardzo porządna gra, w szczególności dla łódzkich miłośników, ale nie tylko. No i na wysokim poziomie, moim zdaniem. Jedna z lepszych na systemie NIDA. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Siemandero. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, chociaż myślę, że to jeszcze nie jest ostatni film mój w 2021. Siema.